Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. Umęczony, pogrzebany, ukrzyżowany. Wprost o śmierci nie mówimy.
Mhm.
Niewygodny temat. <laughs> To jest jedno. Drugie, Poncjusz Piłat. Od ciebie się dowiedziałam, jak rozmawialiśmy na temat tego programu, że jest takie powiedzenie,
Jak Piłat w Credo.
jak Piłat w Credo. No już naprawdę się chłopak załapał. Nie wiadomo dlaczego.
Rzutem na taśmę trochę.
Nie rzutem na taśmę. Mam nadzieję, że to wyjaśnisz, bo nie wiem, czy to jest aż tak istotne, że to był akurat Poncjusz Piłat.
No to jest istotne, bo to jest pytanie o to, właśnie wiesz, no mogli podać rok, nie?
Że aż w wyznaniu wiary musi o tym być.
Ale jakoś go nie podali. I zresztą tak do końca tam zawsze jest pytanie, który dokładnie to był rok, cały czas jest wątpliwość, czy ten, czy tamten.
Mhm.
Natomiast właśnie ten Poncjusz Piłat to jest takie umiejscowienie tego w konkretnym momencie czasu i w konkretnym miejscu.
Żeby on wiedział,
Na początku Ewangelii Łukasza też jest tak.
jak zaistnieje, nie?
No nie wiedział, ale wiesz, to jest najmniejszy, tam z nim to jest najmniejszy kłopot, że on tam nie wiedział, ale właśnie jak jest na początku Ewangelii Łukasza o tym spisie ludności, nie?
No nie wiedział.
Tam wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz i tak dalej.
Mhm. Kwiryniusz.
To co prawda jest mowa o poprzednim spisie, a nie o tym, o który chodzi, ale to właśnie też chodzi o to, że to jest prawdziwa historia, to się rozegrała w naszym świecie, nie? W konkretnym miejscu, w konkretnym czasie.
Jasne. Ta postać była, żyła od do mniej więcej.
I tą postać możemy namierzyć i co więcej, są świadectwa poza Ewangeliami, gdzie ten Piłat się pojawił.
Mhm, jasne.
Nie? I mówimy, aha, to nie są takie jakieś tam bajki, opowieści, tylko że tam jednak jest to zaczepienie o konkretne miejsca, nie? I o konkretny czas.
Zarys historyczny w Credo.
Zarys historyczny. Natomiast to, czy nie mówimy o śmierci, wiesz, w składzie apostolskim mówimy, no właśnie to pogrzebany, nie?
No umęczony i pogrzebany.
Jest tutaj istotne, natomiast w składzie apostolskim mówimy, bo tam jeszcze mówimy o tym zstąpieniu do piekieł.
Właśnie miałam o to pytać.
Bo to jest właśnie tak naprawdę powiedzenie, skoro zstąpił do krainy umarłych, to znaczy, że umarł. Nie? I też tutaj to jest jakby tak trochę, bym powiedział, pozostawione domysłowi, nie? Znaczy, że jeżeli zmartwychwstał po 3 dniach, no to co przez 3 dni niby co? Nie? No nie był w letargu, no umarł, nie? Został umęczony na śmierć.
Ale dlaczego, znaczy ja rozumiem, że tego w Credo nie ma, ale czasami pytania się rodzą przez to, czego nie ma, a jest gdzie indziej.
Mhm.
Nie tylko przez to, co jest. Dlaczego zstąpił do piekieł? No przecież piekło to jest dla nas grzeszników miejsce teoretycznie.
No więc właśnie...
Nagrzeszyliśmy, nabroiliśmy, trafiamy do piekła. No Jezus, co w tym piekle tam robił?
Mhm. Więc to trzeba na to spojrzeć z dwóch stron. Po pierwsze, bardzo pomaga w tym Boska Komedia Dantego, bo to nam trochę uzmysławia, jak sobie to piekło wyobrazić zgodnie z tym, jak je sobie wyobrażano, czy jak je rozumiano w czasie, kiedy był formułowany symbol.
I wtedy sobie, jak sobie przypomnimy, to jest tak, że piekło u Dantego ma taką formę lejka, nie? Że ma tak 9 tam kręgów, nie?
Mhm. 9 kręgów.
One są coraz głębsze. I to jest trochę jakby taki rękaw, nie? Można powiedzieć. Jest, gdzie ten Pan Jezus wstąpił do tego piekła, nie? Więc się okazuje, że on wstąpił na sam brzeg piekła. I to jest pokazane na ikonach Zmartwychwstania. Że ikony Zmartwychwstania to nie są te ikony, on nie ma takich ikon, że Pan Jezus wyskakuje z grobu, nie? Taki Jack of the box, nie? Że nagle boom i tam, wiesz, ci strażnicy śpią, tu kamień na jednego ryb, a pozostali tam są nieprzytomni i Pan Jezus tam z tą chorągwią, prawda, jak Superman.
Nie, nie miał chorągwi od razu?
Nie, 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 nie.
Nie.
Natomiast ikony są zupełnie inne. Ikony są takie, że Jezus jest u bram piekła, nie? I rozwala bramy piekła i wyciąga z piekła Adama. Chwyta go za rękę. Ten starzec to jest Adam tam na tych ikonach. I o co tu chodzi? Tu chodzi o to, że do czasu męki Chrystusa wszyscy ludzie, którzy umierali, mieli tylko w jedną stronę podróż. Nie, bo to dotykamy tych takich zupełnie fundamentalnych rzeczy, jak grzech. Nie? Jeżeli grzech jest odwróceniem się od Boga, czyli nie wybieram życia wiecznego, wiecznego spełnienia, wiecznego szczęścia w jedności z Bogiem, tylko przyjmuję inny azymut, nie? No to inny azymut jest poza Bogiem, nie? Czyli tak naprawdę to jest piekło. Znaczy świat poza Bogiem, świat bez Boga, może lepiej tak powiedzieć, świat bez Boga, czy w odwróceniu od Niego, to jest piekło. Więc wszyscy ci, którzy grzeszyli, zanim dokonało się odkupienie, no gdzieś musieli trafić. No i to jest właśnie ta kraina umarłych, Tartar, nie wiem, tam Hades, różnie też w Biblii jest, różne słowa są wykorzystane w oryginale, Sheol po żydowsku.
Mhm.
Więc to jest ten taki stan tych dusz, które oczekują odkupienia. Znaczy tego, żeby jednak oni chcieli być, wiesz, z Bogiem, no ale trochę nie wyszło, tak jak w większości naszych historii, nie? Tak w ogóle to nie był bunt, bardziej słabość, nie? No ale nie są zdolni być z Bogiem, no bo są obciążeni swoim grzechem. I teraz co z nimi, nie? No Jezus umarł w konkretnym tam właśnie za Poncjusza Piłata, nie? To co z tymi wszystkimi, którzy byli przed Poncjuszem Piłatem, nie? Co z matką Poncjusza, nie? I może jeszcze żyła, no nie wiem, z babką załóżmy, nie? Co z nimi, nie? I właśnie ta tajemnica zstąpienia do piekieł jest o nich, nie? Że Jezus jakby, nie jakby, tylko wstępuje do piekieł, czyli do tych dusz, które oczekują zbawienia i mówi, droga jest otwarta. Idziecie ze mną, czy zostajecie? I to o tym też kapitalnie,
Znaczy to jest fajne, bo to pokazuje dla mnie przynajmniej takie niby znane spojrzenie, ale pewne rzeczy sobie trzeba odświeżać, nie? Że piekło to nie jest tylko miejsce dla ludzi, którzy czynią zło, bo my czasami też czynimy zło, znaczy nie czasami, <laughs> za często, ale to jest miejsce bez Boga, nie?
no dosyć często. Miejsce bez Boga. I to, wiesz, i odkupienie właśnie na tym też polega, nie? Że tam, gdzie nie było światła, światło się pojawia, nie? Tam, gdzie nie było Boga, tam Bóg schodzi, nie? Odkupienie, czyli szansa, czyli odwrócenie tego całego smutnego scenariusza, że już nie jest drogą, że grzech już nie jest drogą w jedną stronę, że można wrócić.
No dokładnie.
I tutaj też jest, wiesz, taki fajny wątek, że który w Ewangelii Jana się pojawia. Jezus jak się przygotowuje na śmierć, to jest i w 10 rozdziale, i tam się wcześniej pojawia, tak się przeplata ten wątek, jak on dyskutuje z Żydami. Mówi, nadchodzi godzina, kiedy umarli usłyszą głos Syna Człowieczego. Nie? I to właśnie kiedy, wiesz, ci, którzy są w grobach, usłyszą głos Syna Człowieczego, nie? I mówi owszem o Łazarzu, nie? Bo tam to był taki case, że powiem, naoczny, ale on właśnie mówi o tym wstąpieniu do piekieł, nie? U Mateusza i u synoptyków jest inaczej, bo tam jest wspomniane, że przy śmierci Jezusa niektórzy wstali z grobów, nie? Tak jest takie zdanie, to jakoś rzadko się czyta w kościele, bo ono jest takie niepokojące w ogóle, o co tu chodzi, nie?
Mhm.
No wiesz, nagle kurka gościa nie ma i się pojawia przy kolacji, nie? W piątek, wiesz, no to trochę dziwne. Ale właśnie to Jezus jest daniem życia tym wszystkim, którzy są w opłakanym stanie, nie? I właśnie tym umarłym również. I to jest to wstąpienie do piekieł. Natomiast niektórzy próbowali tak ktoś to interpretować, to jest XX wiek tak naprawdę i to Hans Urs von Balthasar przede wszystkim. Oni próbowali interpretować to w ten sposób, że Jezus schodzi na samo dno piekła, nie? Jakby na koniec tego lejka, żeby doświadczyć też losu potępionych, nie?
Mhm.
I to jest takie, bym powiedział, śliskie. Znaczy wprost nie zostało to jakoś potępione według mojej wiedzy, ale to jest takie dziwne, znaczy, że niby po co? Znaczy, po co Syn Boży miałby tam wchodzić, nie? Że to jednak jest tak, że ten, kto się decyduje na odejście od Boga, no to właśnie tam po tym lejku tam sobie spływa, nie?
Wersja na otwarcie bram piekła jest przekonująca bardziej. No, no.
Ale jakby Syn Boży wstępuje do piekła właśnie po to, żeby tych ludzi wyciągnąć, nie? A nie tam jakoś, wiesz, wchodzi w jakiś dziwny stan potępionych, nie?
A powiedz mi, zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo.
Mhm.
No Pismo nie tylko mówi o zmartwychwstaniu, o męce, o śmierci mówi. A dlaczego akurat zmartwychwstał, jak oznajmia Pismo?
Autorytet Pisma, nie? To jest autorytet Pisma podkreślony. Bo to w ogóle jest też kapitalna rzecz. Jak weźmiesz list świętego Piotra i on się zastanawia nad autorytetem Pisma Świętego, to pisze coś takiego, że byłem z Jezusem na Taborze. Ja powiem to swoimi słowami, ale tam to jest naprawdę, taki jest sens. Byłem z Jezusem na Taborze. I słyszałem tam słowa wypowiedziane z obłoku, to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. Wiesz, jak sobie przypomnimy tą historię, no to faktycznie tam był Piotr, był Jan, był Jakub, nie? Piotr oczywiście próbował jakoś zaradzić sytuacji, trzy namioty od razu tam <laughs> skombinował, nie?
Wiadomo.
Już wszystko tam było gotowe, miał już plan. I to było dla niego jakieś poruszające doświadczenie, nie? I on je wspomina po śmierci, po zmartwychwstaniu Jezusa kilkadziesiąt lat, tam koło 30, nie? I mówi, faktycznie ja tam byłem, nie? I nie opowiadałem wam, dokładnie to mówi, nie opowiadałem wam jakichś niestworzonych historii, jakichś banialuk. Ja tam naprawdę byłem i słyszałem ten głos. I mówi, ale wy, ci adresaci, Macie mocniejszą mowę niż moja. Macie pisma proroków. Nie? Macie Stary Testament. I on się nie wiedział, że ten jego list trafi do Pisma Świętego, ale on mówi, moje świadectwo to jest pikuś. Nie? To nawet jak ja widziałem na własne oczy i słyszałem, mi możecie nie ufać, nie? Możecie mi nie wierzyć, ale macie Pismo Święte. I temu zaufajcie. To jest lampa, która świeci, aż nastanie dzień. I jak w Credo się pojawia Pismo, to właśnie to jest ten najwyższy autorytet w Kościele, nie? Słowo objawione.
To dlatego, że to zmartwychwstanie mogłoby być najmniej wiarygodne?
Jest najtrudniej w nie uwierzyć, nie?
Że musi być podparte pismem?
Jest najtrudniej w nie uwierzyć. Słuchaj, wyobraź sobie, że spotykasz zmartwychwstałego człowieka. I to nie tam wskrzeszonego, nie? Nie po śmierci klinicznej.
Znaczy, wiesz co, wskrzeszonego też mi trudno sobie wyobrazić.
No też trudno, ale wiesz, ale to już jest łatwiej, nie? Natomiast wiesz, to jest tak, apostołowie są pod krzyżem, nie? Znaczy tam pojedyncze sztuki, inni raczej z dużej odległości. I widzą, wiesz, zamordowanego nauczyciela. Potem, wiesz, asystują przy jego pogrzebie, wiesz, zawijają go w prześcieradło, to w ten całun, nie? Zamykają go w grobie. Wiesz, i po 3 dniach on staje i mówi, witajcie. Nie? No po prostu, tu, wiesz, po prostu to jest tak niewiarygodne. Nie? To w ogóle to jest świat na głowie stanął, nie? Znaczy, jeżeli to jest możliwe, to kurka, wszystko inne jest w ogóle, wiesz, nieważne, nie? Wiesz, to świetny jest ten Tomasz, ten, o którym Jezus mówi, że jest niedowiarkiem.
Ja go bardzo rozumiem.
Nie, on jest super, wiesz, bo on jest racjonalistą. On mówi, dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Po prostu takie rzeczy się w świecie nie dzieją, nie? Ale jak uwierzył, to skończył w Indiach. Nie? Wiesz, jakby po prostu go tak to, wiesz, wytorpedowało z tego wieczornika, nie? Bo to jest coś niebywałego. Znaczy nagle żyje człowiek, który nie żyje tylko życiem biologicznym. To nie jest Łazarz, który znowu będzie musiał umrzeć, nie? Tylko ktoś, kto już nigdy nie umiera. Jakby w nim już czas po prostu nie ma panowania. On żyje wiecznością, wiesz, oddycha wiecznością, a jednocześnie je rybę na śniadanie. Nie? To wszystko w Ewangelii jest napisane.
Dlatego rozumiem Tomasza.
No właśnie, wiesz, i on po prostu mówi, to ja nie uwierzę. Ale jak, i wiesz, i w to jest najtrudniej uwierzyć, znaczy w zmartwychwstanie. Nie? Dlatego mówimy, to nie tylko jest nasze świadectwo, Pismo tak powiedziało. Nie? I my się na tym opieramy. Jeżeli wierzysz w to, że Pismo mówi prawdę, co do Boga, że stworzył świat, że tam właśnie był Mojżesz, tam wszystkie te historie, to to też. Mamy tutaj gwarancję, mamy pieczęć Pisma, nie?